Szanowni Państwo, dzisiaj krótki wideokomunikat o kilku konkretnych sprawach związanych z działaniem Uniwersytetu w obszarach, którymi bezpośrednio się zajmuję. Przede wszystkim, jak już wcześniej zapowiadałem, wprowadzamy prostsze procedury załatwiania spraw finansowych. Dotyczyć to będzie w szczególności rozliczania faktur, rachunków i wypłat wynagrodzeń na podstawie umów cywilnoprawnych. Niestety w obecnym stanie prawnym nie da się zupełnie zrezygnować z oryginałów dokumentów i oryginalnych podpisów. Niemniej dzisiaj w maksymalnym możliwym stopniu dopuszczamy działanie na podstawie skanów tych dokumentów, z zastrzeżeniem, że oryginały będą uzupełnione w późniejszym czasie. Szczegóły tych procedur w opublikowanym w piątek zarządzeniu rektora, zarządzenie numer sześćdziesiąt siedem, pozycja monitora Uniwersytetu sto pięćdziesiąt jeden. Zachęcam wszystkich zainteresowanych do zapoznania się ze szczegółami. Docierają także do mnie pytania o sprawy pracownicze. Tu powtórzę to, co już wcześniej sygnalizowałem. Wszelkie sprawy kadrowe, konkursy, zatrudnienia, procedury awansowe i tym podobne mogą być wszczynane i prowadzone w normalnym rytmie. Oczywiście zaangażowane w te procedury komisje i inne ciała kolegialne pracować muszą w trybie zdalnym. Proszę spodziewać się i tutaj w tej sprawie ogólnouniwersyteckich instrukcji, e, podobnych do instrukcji dla zdalnych obrad rad naukowych dyscyplin, która już jest od jakiegoś czasu udostępniona. W sytuacjach e, bardzo szczególnych, gdy jakiegoś kroku procedury nie można z obiektywnych przyczyn zrealizować, mogę podejmować indywidualne decyzje. Poza tym Biuro Spraw Pracowniczych przyjmuje wszelkie wnioski systematycznie, sprawy są systematycznie procedowane, wnioski są przyjmowane także w postaci przesłanych elektronicznie skanów. W końcu o jednej z ważnych spraw socjalnych. Właśnie trwa taki sezon składania wniosków o zakwaterowanie w Domu Pracownika Nauki. Termin składania wniosków przedłużyliśmy do dwudziestego czwartego kwietnia, jeszcze jest na to trochę czasu, ale co najważniejsze dzisiaj, dopuściliśmy składanie tych wniosków pocztą elektroniczną właśnie w postaci skanów dokumentów różnego typu czy e-mailowych opinii. Szczegóły w informacji na stronie Biura Spraw Socjalnych. Szanowni Państwo, jak widać, wprowadzamy stopniowo uproszczenia proceduralne, tak by w miarę możliwości minimalizować utrudnienia w zwykłych Państwa działaniach w sytuacji, gdy uniwersytet pracuje zdalnie. Za tę zdalną pracę dziękowałem Państwu i wcześniej. Dzisiaj z wielkim szacunkiem i z wielkim uznaniem chciałem jeszcze raz powtórzyć dziękuję. Bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Chciałbym też koniecznie dodać bardzo szczególne, bardzo specjalne podziękowania dla tych szczególnych grup osób, które nam wszystkim tę zdalną pracę umożliwiają, biorąc na siebie ciężar pracy na miejscu, ciężar pracy w budynkach uniwersyteckich. Ci nasi koleżanki i koledzy, którzy mimo wszelkich ograniczeń i utrudnień pracują w swoich zwykłych miejscach pracy, często także przy konieczności kontaktów z innymi osobami, dzisiaj zasługują na szczególne nasze uznanie i naszą szczególną wdzięczność. Bardzo, bardzo im dziękuję. Dziękuję Państwu.